Cześć widzowie! Po ostatnim materiale na temat różnic fabularnych między książką a filmem w pierwszej połowie powieści pod tytułem Harry Potter i Czara Ognia, za której punkt graniczny uznałem moment startu pierwszego zadania turnieju trójmagicznego, nadszedł w końcu czas na przedstawienie Wam wszystkich pozostałych różnic w ekranizacji tej części sagi względem jej książkowego pierwowzoru. Zadanie, które przed sobą postawiłem, a więc znalezienie dosłownie każdej różnicy między książkami z serii Harry Potter a ich filmowymi odpowiednikami, z każdym kolejnym materiałem robi się coraz trudniejsze, bo tak jak już Wam mówiłem na moim Instagramie, do którego link znajdziecie w opisie i do obserwacji którego serdecznie Was zachęcam, dzięki trzymaniu się przez scenarzystów pierwszych trzech części chronologii wydarzeń, byłem w stanie zapisywać wszystkie zebrane przeze mnie różnice, oglądając tak po dwadzieścia minut filmu, a potem czytając odpowiadający im fragment książki. Niestety od drugiej połowy Czary Ognia najwyraźniej zasada ta przestała obowiązywać, a niektóre sceny w filmie potrafią mieć miejsce zarówno dużo wcześniej, jak i dużo później niż w książce, przez co nie tylko jestem zmuszony do analizy obu dzieł scena po scenie, ale także do bycia podwójnie skupionym i skoncentrowanym na tym, by niczego nie przegapić. Jednak pomimo tego udało mi się zakończyć analizę całej Czary Ognia już w tym odcinku, który jeżeli chodzi o czas trwania jest chyba nawet bardzo zbliżony do części pierwszej. A jeżeli lubicie tą serię, to radzę Wam się nim nacieszyć, ponieważ Zakon Feniksa będę omawiał dopiero wtedy, gdy ogarnę sprawę ze swoim okiem, a na zabieg jestem umówiony pierwszego grudnia, więc powrót serii planuję niestety dopiero po Mikołajkach. A teraz już nie przedłużając, zaczynamy. Przed samym pierwszym zadaniem, w książce w scenie, w której Moody zabrał Harry'ego do swojego gabinetu i zasugerował mu przywołanie miotły do ominięcia smoka, choć Harry faktycznie żywo interesował się sprzętami znajdującymi się w jego gabinecie, to akurat jego kufer nie trząsł się tak niepokojąco jak w filmie. Bo czy w takim wypadku Harry tak łatwo by to zignorował? W przeciwieństwie do filmu, w książce nie było też sugestii, jakoby bliźniacy Weasley przyjmowali jakiekolwiek zakłady na wynik pierwszego i drugiego zadania. Choć faktycznie przez cały rok próbowali oni zdobyć pieniądze na start swojego biznesu, a także poprawnie obstawili zwycięzcę finału Mistrzostw Świata w Quidditchu u Ludo Bagmana, który potem nie chciał oddać im pieniędzy, więc być może w ten sposób w filmie połączono oba te motywy. A skoro już mowa o Ludo Bagmanie, to warto wiedzieć, że to właśnie on, a nie Barty Crouch trzymał w książce torebkę ze smokami do losowania przez zawodników, a w samym namiocie reprezentantów nie było ani Hermiony, ani Rity Skeeter. Z kolei podczas samego losowania Harry faktycznie wybierał swojego smoka jako ostatni i dlatego rzeczywiście wiedział już, że został dla niego najtrudniejszy ze wszystkich rogogon węgierski, ale nie powiedział tego na głos tak jak w filmie, bo chyba musiałby być idiotą, żeby tak zrobić, skoro niezgodne z regulaminem było już samo to, że zawodnicy w ogóle wiedzieli, na czym będzie polegać pierwsze zadanie, a co dopiero to, jakie smoki zostały do tego celu sprowadzone.
W książce nie było też żadnego wystrzału z armaty, który niemal zniszczyłby namiot reprezentantów, a Harry przed swoim występem nie siedział sam w namiocie, tylko został poproszony o rozmowę w cztery oczy z Ludo Bagmanem, który próbował pomóc mu zwyciężyć, by wygrać pieniądze na spłatę szantażujących go goblinów. Choć w tamtym momencie jego cel jeszcze nie był znany. Z kolei jeżeli chodzi o sam przebieg pierwszego zadania, to złote jajo nie leżało sobie samotnie na arenie, tak jak w filmie, a znajdowało się wśród sterty innych jaj wraz z pilnującym je smokiem, który w przeciwieństwie do tego, co pokazano w filmie, był widoczny od samego wejścia. Również na początku Harry wcale przed nim nie uciekał, skacząc po skałach, tylko od razu spróbował przywołać błyskawicę i dopiero znajdując się już na miotle, wdał się z nim w jakąkolwiek konfrontację. Sam smok nie był też chyba przykuty do skały łańcuchem, a przynajmniej nic o tym nie wiadomo, ale nawet jeśli był, to na pewno się z niego nie zerwał i nie latał za Harrym po całym Hogwarcie, doprowadzając do zniszczenia trybun i fragmentów zamku, bo jego zadaniem było przecież pilnowanie jaj, a nie ganianie uczestników. Poza tym w ogóle nie było takiej potrzeby, bo Harry tak naprawdę wcale nie wylatywał poza arenę, więc w książce oczywiście nie ma też tej idiotycznej sceny, w której spadł on z miotły i wraz ze smokiem wisiał sobie na cokole zamku. Dodatkowo dzięki temu również i sam finał zadania był dla Rogogona dużo bardziej szczęśliwy, bo w książce stracił tylko pilnowane przez siebie jajo, podczas gdy w filmie runął bezwładnie w przepaść, co chyba miało sugerować jego śmierć. Po wykonanym zadaniu Harry musiał spędzić jeszcze chwilę w namiocie medycznym, gdzie opatrywano jego ranę i to właśnie tam pogodził się z Ronem, a nie na imprezie w pokoju wspólnym Gryfonów, jak miało to miejsce w filmie. Poza tym po zadaniu sędziowie musieli przecież przyznać jeszcze jakieś punkty, by cała ta rywalizacja miała w ogóle jakikolwiek sens, o czym w filmie ewidentnie zapomniano. W filmie Ron w trakcie zawierania zgody z Harrym mówi mu, że tak naprawdę to on jako pierwszy wiedział o smokach i nie bezpośrednio powiedział mu o nich przez Hagrida, co mogłoby mieć sens, zważywszy na to, że to właśnie jego brat przetransportował je do Hogwartu. Ale to nieprawda, bo jak wam już mówiłem w poprzedniej części, Hagrid sam zaprosił Harry'ego do siebie tego dnia. Poza tym zachowanie Rona w filmie było niesamowicie durne, bo mówiąc to na głos, zdradził prawdę o tym oszustwie praktycznie wszystkim Gryfonom. Również w przeciwieństwie do filmu, w którym Gryfoni tylko świętowali z Harrym zdobycie złotego jaja, w książce większość z nich próbowała pomóc mu odgadnąć, co może kryć się za dochodzącym z jego środka przeraźliwym krzykiem, aczkolwiek nikt nie był w stanie wymyśleć nic, co byłoby bliskie prawdy. To również właśnie w tej scenie najbardziej uwidacznia się to, że obie bliźniaczki Patil w filmowej wersji zostały przydzielone do Gryffindoru, podczas gdy z książek wiemy, że jedna z nich należała do domu Ravenclaw. Dzięki walce Hermiony o prawa skrzatów domowych w Hogwarcie i jej częstym wizytom w kuchni, o czym mówiłem wam już w poprzednim odcinku, okazało się, że w zamku pracują Zgredek oraz Mrużka, która zostając zwolnioną przez pana Croucha po finale Mistrzostw Świata w Quidditchu nie miała się gdzie podziać.
Z jakiegoś jednak powodu cały ten dosyć istotny wątek, jakim były skrzaty domowe, a w szczególności Mróżka i jej wierna służba rodzinie Crouchów, został z filmu całkowicie wycięty. Ron dostał od matki swoją obciachową wyjściową szatę jeszcze zanim w ogóle pojechał do Hogwartu, a nie jako przesyłkę już w trakcie trwania roku szkolnego. W książce nie było też tak, że profesor McGonagall zmuszała Rona do tańca. Oznajmiła ona bowiem jedynie uczniom na lekcji transmutacji, że w tym roku odbędzie się bal i poinformowała Harry'ego, że akurat on musi wziąć w nim udział, a także otworzyć go swoim tańcem jako reprezentant. Ale wcale nie było tak jak w filmie, że wszyscy zostali do tego zmuszeni. Z kolei scena, w której Hagrid rozprawia z Madame Maxime o swoim dzieciństwie, miała tak naprawdę miejsce w trakcie balu, a nie na jakiś czas przed nim, a ponadto Madame Maxime w książce obraziła się wtedy na Hagrida za sugerowanie, jakoby ona również była półolbrzymką. Natomiast Kruma ćwiczącego nad jeziorem w otoczeniu fanek w książce nie było wcale, choć nie zdecydowałem się tego zaliczyć do różnic, ponieważ temat jego bycia otaczanym przez fanki przewijał się w książce dosyć często, no i pojawiła się też scena, w której wyszedł on ze statku Durmstrangu i wskoczył do jeziora w samych gaciach, choć bez otaczających go fanek. Ale czemu w filmie Snape kilkukrotnie znęcał się fizycznie nad Harrym i Ronem i obeszło się to bez żadnych konsekwencji? Nie mam pojęcia, bo w książce czegoś takiego nie było, a jedynym nienawistnym aktem Snape'a wobec uczniów było to, że na ostatniej przedświątecznej lekcji zrobił sprawdzian z antidotów, z którego Harry dostał słabą ocenę, bo głowę miał zaprzątniętą myślami o zaproszeniu Cho na bal. A skoro już mowa o tych zaproszeniach, to książkowy Ron zdecydował się zaproponować to Hermionie już po nieudanej próbie zapytania o to Fleur delacour, czyli odwrotnie niż w filmie. Harry'emu z kolei udało się porozmawiać na osobności z Cho nie w sowiarni, a przed klasą obrony przed czarną magią i nie spotkał jej przypadkiem, tylko sam do niej podszedł. I choć faktycznie musiała mu odmówić dlatego, że szła z Cedriciem, to w książce w przeciwieństwie do filmu powiedziała mu o tym od razu, a nie sprawiła, że dowiedział się o tym przed samym balem. Jak już wam też mówiłem, o tym, że Harry będzie musiał swoim tańcem otworzyć bal, w książce dowiedział się on od McGonagall odpowiednio wcześnie, a nie tak jak w filmie, w którym ta powiedziała mu to niemalże przed jego rozpoczęciem. Ponadto to właśnie Harry, a nie Ron, początkowo nie rozpoznał Hermiony jako partnerki Kruma. Sama Hermiona miała natomiast suknię w kolorze niebieskim, a nie różowym, czy jaki to tam był w filmie. A choć Parvati i Padma wobec tanecznej indolencji Harry'ego i Rona w trakcie balu niejako faktycznie zmieniły swoich partnerów, to nie byli to jacyś chłopcy z Durmstrangu, ale z beauxbatons. Hermiona nie wyrzucała także Ronowi, że nie zaprosił jej odpowiednio wcześnie na bal jeszcze w sali wejściowej, a już w pokoju wspólnym Gryfonów. I nie było też tej sceny, w której Neville wrócił z balu jako ostatni, budząc Harry'ego z koszmaru. Ponadto to właśnie jeszcze w noc balu w sali wejściowej Hogwartu, a nie na moście jakiś czas później, Cedric zasugerował Harry'emu kąpiel ze złotym jajem.
W filmie absolutnie nic nie wynika z rozmowy Hagrida i Madame Maxime o ich przodkach, natomiast w książce podsłuchująca ją Rita Skeeter wysmarowała oczerniający Hagrida artykuł, przez co na jakiś czas musiał on zaszyć się w swojej chatce, a lekcję opieki nad magicznymi stworzeniami prowadziła wtedy profesor Grubbly Plank. Również z zupełnie niezrozumiałych powodów w filmie niemalże od razu po balu Hermiona zaczęła bardzo nieprzychylnie wypowiadać się o Krumie, podczas gdy w książce cały czas uważała, że jest on naprawdę bardzo fajny. W trakcie rozwiązywania przez Harry'ego zagadki Złotego Jaja w łazience prefektów, Marta nie mówiła nic o eliksirze wielosokowym, a ponadto w filmie Harry niemalże od razu zrozumiał, że chodzi o trytony, podczas gdy w książce zastanawiał się nad tym tak długo, że nawet Marta powiedziała, iż chyba nie jest zbyt bystry, chociaż faktycznie jej zdaniem Cedricowi zajęło to jeszcze dłużej. Sama Marta nie przytulała się też do Harry'ego wbrew jego woli tak jak w filmie, a opowiadała mu tylko o tym, jak po swojej śmierci straszyła Oliwię Hornby, czyli dziewczynę, przez którą zamknęła się w toalecie w dniu swojej śmierci. To właśnie również wracając z tej toalety, Harry dostrzegł na mapie nazwisko Bartemiusza Croucha w okolicach gabinetu Snape'a i przez to potknął się o fałszywy stopień i wypuścił jajo, które narobiło sporo zamieszania, ściągając do tego miejsca zarówno Filcha, jak i Snape'a, a także i fałszywego Moody'ego, który uratował go przed wyżej wymienioną dwójką. A mówię wam o tym głównie dlatego, że to właśnie dzięki temu wydarzeniu Harry pożyczył Moody'emu mapę Huncwotów, za pomocą której namierzył on później swojego ojca, co w filmie zostało całkowicie pominięte. To również nie Moody, ale Fred i George wezwali do McGonagall Rona i Hermionę w przeddzień drugiego zadania, gdy ci wertowali wraz z Harrym w bibliotece książki w poszukiwaniu czegoś, co pomogłoby mu przetrwać godzinę pod wodą. Natomiast samo rozwiązanie ze skrzelozielem podsunął mu nie Neville, a Zgredek, znajdując go śpiącego nad książką w bibliotece na dziesięć minut przed rozpoczęciem zadania. Choć to akurat szkoda, bo faktycznie Neville jako fan zielarstwa znacznie lepiej pasowałby do tej roli. Drugie zadanie, podobnie jak i później trzecie, w książce komentował pan Bagman, a nie Albus Dumbledore. Z kolei Harry nie wskoczył do wody z podestu, a wchodził łagodnie do jeziora i to jeszcze zanim się zanurzył, zaczęły mu rosnąć skrzela, a nie już w wodzie, jak miało to miejsce w filmie. Samo przepłynięcie przez jezioro do celu nie było dla niego też tak proste, jak pokazano to w filmie, gdyż atakowały go druzgotki, które wyeliminowały Fleur, a wskazówek pod wodą musiała udzielać mu chociażby jęcząca Marta. Serio. I choć Harry faktycznie próbował ratować zarówno Rona, jak i siostrę Fleur, to w książce nie puścił ich przodem samemu wynurzając się za pomocą zaklęcia Ascendio, tylko normalnie wypłynął wraz z nimi, choć faktycznie sprawiło mu to trudność, ponieważ skrzeloziele powoli przestawało już działać. Po naradzie sędziowskiej Harry faktycznie zajął w drugim zadaniu drugie miejsce, ale nie odbywało się to na zasadzie przyznawania miejsc, tylko punktów. I na pięćdziesiąt możliwych Fleur otrzymała dwadzieścia pięć, Krum czterdzieści, Harry czterdzieści pięć, a Cedric czterdzieści siedem.
Wbrew temu, co zostało pokazane w filmie, od tego zadania Barty Crouch senior nie był już członkiem komitetu sędziowskiego, bo podobno był chory, a jego przedłużająca się absencja trwała już od balu bożonarodzeniowego, na którym to zarówno jak i na drugim zadaniu zastępował go Percy. Pan Crouch nie mógł więc rozmawiać z Harrym od razu po drugim zadaniu, a ten wcale nie znalazł chwilę potem jego ciała. I to nie tylko dlatego, że Barty Crouch junior zabijając go przetransmutował jego ciało w kość, ale też dlatego, że Harry natknął się na niego w trakcie swojej rozmowy z Wiktorem Krumem jakiś czas później i choć ten znajdował się w opłakanym stanie, to jeszcze żył. Z kolei po tym, gdy z gabinetu Snape'a zniknęło trochę skrzeloziela, a ten połączył to z występem Harry'ego w trakcie drugiego zadania, nie groził mu on użyciem na nim eliksiru Veritaserum na osobności, lecz przy całej klasie. Co ciekawe, Harry wcale nie dowiedział się o tym, że syn pana Croucha był śmierciożercą, spoglądając w myślodsiewnię Dumbledora, ale powiedział mu o tym Syriusz, którego wraz z Ronem i Hermioną spotkali w Hogsmeade. I tak samo pan Crouch w przeszłości, wbrew temu, co pokazano w filmie, nie dowiedział się o tym z zeznań Karkarowa, ale stąd, że Barty został aresztowany wraz z Lestrange'ami pod zarzutem torturowania Longbottomów. To również nie Dumbledore opowiedział Harry'emu historię rodziny Crouchów, ale ponownie Syriusz i ponownie przysłuchiwali się temu także Ron i Hermiona. Natomiast tego, jak wyglądał młody Barty Crouch, Harry faktycznie dowiedział się zaglądając w myślodsiewnię Dumbledora i stając się świadkiem jego procesu. Lecz w przeciwieństwie do filmu nie powiedział Dumbledorowi o tym, że widział go już w swoim śnie, gdyż chyba sam jeszcze nie zdawał sobie z tego sprawy. Bo choć faktycznie, tak jak już wam mówiłem, w książce nie było tej sceny, w której został on wybudzony przez Neville'a z koszmaru po balu bożonarodzeniowym, to jednak coś podobnego przyśniło mu się dużo później na lekcji wróżbiarstwa, kiedy to znowu stał się świadkiem spotkania w domu Riddlów, w którym tym razem oprócz Voldemorta i Glizdogona faktycznie brał udział także i Barty Crouch junior I to właśnie z powodu tego snu Harry udał się do gabinetu Dumbledora, gdzie zostając na chwilę samemu zajrzał do myślodsiewni, a nie tak jak w filmie, w którym udał się tam właściwie bez powodu. W filmie Harry, mówiąc Dumbledorowi o swoim śnie, w którym widział Bartiego Croucha, odnosi się jednak nie do tego drugiego koszmaru, ale do tego, który przyśnił mu się jeszcze w wakacje. Co jak już wam mówiłem, nie ma najmniejszego sensu, bo w tamtym momencie Bartiego w ogóle nie było w domu Riddlów. Dlatego w przeciwieństwie do tego, co zostało pokazane w filmie, Harry nie mógł w tamtym momencie widzieć go w swoim śnie. Stojąc przed drzwiami gabinetu Dumbledora, Harry faktycznie usłyszał jego rozmowę z Knotem, lecz nie dotyczyła ona śmierci pana Croucha, bo na ten moment w książce nikt jeszcze o niej nie wiedział, ale jego zaginięcia. Dumbledore nie częstował też Harry'ego lukrecjowymi gryzkami i to nie przez ich ugryzienie Harry nieopatrznie uruchomił myślodsiewnię, ale po prostu dostrzegł ją w szafce przez uchylone drzwiczki i chciał się jej bliżej przyjrzeć. Z kolei o tym, że znalazł się on w jakimś wspomnieniu, nie przekonał się w ten sposób, że ktoś chciał się przywitać z Dumbledorem i jego ręka przeszła przez jego ciało, ale sprawdził to machając Dumbledorowi przed nosem dłonią.
Przesłuchiwany Karkarow nie był z kolei zamknięty w żadnej klatce, a został przed oblicze sądu przyprowadzony przez dementorów i posadzony na krześle. Ponadto w filmie próbował on sprzedać znacznie mniej ludzi, bo byli to tylko Evan Rosier, Augustus Rookwood, Snape i Barty Crouch junior, podczas gdy w książce poza tymi pierwszymi trzema byli to jeszcze Antonin Dołochow, Travers i Mulciber. I mówię poza tymi pierwszymi trzema, bo jak już wam powiedziałem, w książce Barty Crouch junior nie został sprzedany przez Karkarowa, tylko aresztowany bezpośrednio przez Aurorów. Co ciekawe, w filmie sugerowano, że w walce z Iwanem Rosierem Moody stracił oko, podczas gdy w książce w trakcie tego wspomnienia miał jeszcze parę normalnych oczu, a jak wynikało z jego relacji, Rosier rozwalił mu zaledwie kawałek nosa. Z kolei w samej myślodsiewni Harry zobaczył nie tylko jedno, ale aż trzy przesłuchania. Drugim było przesłuchanie Ludo Bagmana, który nieświadomie zdradzał pewne informacje Augustusowi Rockwoodowi, a trzecim właśnie przesłuchanie Lestrange'ów oraz Bartiego Croucha juniora, który na swoim przesłuchaniu wcale nie był tak krnąbrny jak w filmie, a bardzo się bał i błagał ojca o litość. No i tak jak wam mówiłem, Harry opowiadając Dumbledorowi o swoim śnie nie wspominał, że widział w nim Bartiego Croucha juniora, a dodatkowo rozmawiali oni też o Bercie Jorkins, Snape'ie i rodzicach Neville'a. W książce Harry bardzo często był świadkiem dziwnych rozmów Karkarowa ze Snape'em, ale nigdy nie widział, by, tak jak w filmie, Karkarow demonstrował swój mroczny znak. Z kolei jeżeli chodzi o trzecie zadanie, to nie Albus Dumbledore, a profesor McGonagall powiedziała reprezentantom, żeby wystrzelili czerwone iskry, jak coś będzie nie tak, a sam dyrektor nie walnął też tego przemówienia o niezatracaniu siebie w labiryncie. Ponadto sam labirynt został postawiony na boisku do Quidditcha, więc nie mógł być tak ogromny jak w filmie, w którym ciągnął się między jednym pasmem górskim a drugim. Dodatkowo Harry wchodził do labiryntu razem z Cedriciem dokładnie tym samym wejściem, więc na jego starcie nie był sam tak jak w filmie, a rozdzielili się dopiero po jakichś pięćdziesięciu yardach. Nie było też wcale tak, że Moody pokazywał Harry'emu kierunek, w którym powinien się udać, bo choć faktycznie miał on zanieść puchar do labiryntu, to w przeciwieństwie do filmu nie mógł ukryć go gdzie chciał, a miał on się znajdować dokładnie na jego środku. W labiryncie jedynym zagrożeniem nie były pnącza, tak jak zostało to pokazane w filmie, ale pojawiły się tam też chociażby sklątki tylnowybuchowe, boginy, olbrzymie pająki, jakieś zaklęcie, które przewracało świat do góry nogami, czy sfinks ze swoją zagadką. Z kolei choć Harry przemierzając labirynt faktycznie usłyszał krzyk Fleur, to nie wiedział, co się z nią stało i nie wystrzelił czerwonych iskier. Odwrotnie niż w filmie, stało się tak jednak w przypadku Kruma, ale snopu czerwonych iskier nie wystrzelił Harry, ale Cedric. Sam Krum natomiast wcześniej nie atakował Cedrica jakimiś dziwnymi czarami, a użył na nim zaklęcia Cruciatusa. Poza tym Harry wcale nie wiedział w tamtym momencie, że jest on pod działaniem Imperiusa i to jemu, a nie Cedricowi udało się go oszołomić.
Ponadto Harry nie mógł tak szybko biec do pucharu jak w filmie, bo w książce w trakcie walki z pająkiem rozwalił sobie nogę. I to Cedric znalazł się przy pucharze pierwszy, a całe negocjacje prowadzące do tego, że chwycą puchar razem, trwały znacznie dłużej. Harry nie mógł rozpoznać Glizdogona niosącego Voldemorta na cmentarzu w Little Hangleton, jak miało to miejsce w filmie, gdyż ten miał na sobie kaptur. Ponadto Harry był przywiązany do grobu więzami, a nie trzymany przez posąg, a powracający do żywych Voldemort po prostu wynurzył się z kotła, a nie wychodził z jakiegoś ognia. Voldemort nie musiał też dotykać ramienia Glizdogona, by aktywować mroczny znak, a ten nie mienił się na czarno, tylko na czerwono. Poza tym śmierciożercy nie przybyli od razu, gdy tylko zostali wezwani, no bo przecież musiało im chwilę zająć, zanim się połapali, że ich pan powrócił. A gdy już przybyli, to padli przed nim na kolana i całowali skraj jego szaty, a nie tak jak w filmie, w którym stali tylko niewzruszeni. Samych śmierciożerców wymienionych z nazwiska przez Voldemorta też było więcej. W filmie byli to bowiem jedynie Crabbe, Goyle, Macnair i Lucius Malfoy, a w książce jeszcze Avery i Nott. Ponadto w filmie Voldemort opowiada historię swojego upadku i powrotu tylko przez jakieś pół minuty, podczas gdy w książce zajęło mu to aż osiem stron. Połączenie różdżek Harry'ego i Voldemorta w książce sprawiło, że walcząc unosili się oni w powietrzu, a oprócz widma Cedrica, Franka Bryce'a i rodziców Harry'ego, Priori Incantatem w książce przywołało jeszcze rękę Glizdogona i postać Berty Jorkins. Ponadto w przeciwieństwie do filmu, śmierciożercy próbowali powstrzymać Harry'ego przed dotarciem do Świstoklika, przez co sam Harry instynktownie wypalił do nich zaklęciem spowalniającym Impedimento. Z kolei po powrocie na teren Hogwartu w książce to nie Fleur, a Corneliusz Knott jako pierwszy zauważył, że Cedric jest martwy. Natomiast Moody, a właściwie to Barty Crouch junior, wypytywał Harry'ego o szczegóły powrotu Voldemorta nie w swoim gabinecie, a już w trakcie podróży do niego. I choć w książce to nie Neville zasugerował Harry'emu skrzeloziele, to jak się okazuje, Moody faktycznie dał mu książkę o roślinach wodnych, by ta leżała w dormitorium Harry'ego i by ten się na nią natknął. Ale Harry był na to zbyt głupi, przez co musiał on wykorzystać zgredka, by podsunąć mu rozwiązanie. Dodatkowo w książce to nie Snape, tylko Dumbledore otworzył kufer z prawdziwym Moodym i zrobił to nie za pomocą zaklęcia, tylko klucza. A sam kufer nie zawierał w sobie tylko prawdziwego Moody'ego, ale miał siedem pięter z różnymi rzeczami, a Moody spoczywał na ostatnim z nich. Prawdziwy Moody uwięziony w kufrze nie odezwał się do Dumbledora, bo znajdował się pod działaniem zaklęcia Imperius, a Barty Crouch nie przybrał swojej prawdziwej postaci od razu po wtargnięciu nauczycieli, lecz musieli oni na to czekać przez dłuższą chwilę. Z kolei zeznań młodego Croucha pod wpływem eliksiru prawdy słuchali nie tylko Dumbledore, Snape, McGonagall i Harry, ale także i Mróżka. I tak szczerze to nie rozumiem, po co w filmie pokazano moment podania Bartiemu Veritaserum, skoro tak naprawdę o nic go nie pytano, podczas gdy w książce opowiedział on całą historię tego, jak to się stało, że udało mu się uciec z Azkabanu i doprowadzić do odrodzenia swojego pana. Po przesłuchaniu Bartiego Croucha przez Dumbledora nie odbyła się od razu ta jego ckliwa przemowa na temat śmierci Cedrica, ale najpierw rozmawiał on z Harrym i Syriuszem w swoim gabinecie na temat tego, co wydarzyło się na cmentarzu.
To właśnie również w tej rozmowie książkowy Dumbledore wytłumaczył naturę połączenia różdżek i to, czym jest priori incantatem, a nie w dormitorium Gryfonów, gdzie, tak jak w filmie z niewiadomego powodu, hejtował zasłony i baldachimy. I w książce to właśnie wtedy Harry dowiedział się, że rdzeń jego różdżki jest piórem pochodzącym z ogona Fawkesa, a nie żadnego innego Feniksa. Największym absurdem tego filmu jest jednak to, że w ogóle nie poinformowano nas, co wydarzyło się dalej z Bartym Crouchem, którego zeznania mogły być kluczem do tego, by w piątej części ministerstwo uwierzyło w powrót Voldemorta. Więc skoro tak się nie stało, to czy zgodnie z logiką filmową ten po prostu wyparował? Otóż nie, bo w książce okazuje się, że gdy Knot chciał go przesłuchać, to był eskortowany przez Dementora, który widząc Bartiego od razu złożył na nim swój pocałunek. Natomiast w trakcie swojej końcoworocznej przemowy Dumbledore powiedział wszystkim uczniom nie tylko, że ministerstwo nie chce, by ujawnił prawdę o śmierci Cedrica, ale mówił też o nadchodzących trudnych czasach i konieczności wyboru między tym, co słuszne, a tym, co łatwe, co w filmie powiedział tylko do Harry'ego. To również jeszcze w tej części Syriusz Black ujawnił swoją prawdziwą tożsamość przed Snape'em i Molly Weasley, Corneliusz Knot zdążył pokłócić się z Dumbledorem o to, czy Voldemort powrócił czy nie, a także wręczył Harry'emu tysiąc galeonów za zwycięstwo w turnieju, które ten oddał potem bliźniakom Weasley, a także okazało się, że Rita Skeeter zdobywała informacje do swoich paszkwili, podsłuchując uczniów pod postacią żuka. Ale tak jak wam już mówiłem, z niewiadomych przyczyn film praktycznie całkowicie zignorował ostatnie pięćdziesiąt stron książki. I to są już chyba wszystkie różnice w ekranizacji Czary Ognia, a przynajmniej wszystkie, które udało mi się znaleźć. Szczerze powiedziawszy, nie chciało mi się już liczyć, ile ich jest, aczkolwiek na pewno było ich dużo więcej niż w przypadku wszystkich poprzednich części. Dlatego sądzę, że jeśli chodzi o Zakon Feniksa, to zabawa będzie jeszcze bardziej ciekawa. Ale aby się o tym przekonać, wpadajcie na mój Instagram, do którego link znajdziecie w opisie i na którym na pewno będę Was informował o postępach w przygotowywaniu kolejnej części tej serii. A tymczasem dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!